Witajcie! Dzisiaj powiem Wam, jak uczyć się słownictwa tak, żeby tak robić, żeby się nie narobić. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. W ostatnim odcinku mówiłam Wam o tym, że można słownictwo znać na trzy sposoby. Pierwszy zostawimy sobie teraz w spokoju, dlatego że dla większości z Was raczej przyniósłby więcej szkody niż pożytku. Zajmiemy się pozostałymi dwoma, bo nie można spośród nich wybrać. One muszą iść razem w parze i problemem jest jedynie proporcja i dobór, co wskoczy do której grupy. Czyli przypominam, dzielimy słowa na takie, które rozumiemy, które jeżeli ktoś użyje, to nie będzie dla nas problemem, ale sami za bardzo nie użyjemy ich. I tą grupę, która jest tak opanowana, że jesteśmy w stanie te słowa przywołać w szybkim czasie i użyć prawidłowo w zdaniu. I to, co ja zawsze myślę na temat nauki nowych języków i co mi się sprawdza i co sprawdza się u moich uczniów, to jest to, że zamiast na siłę starać się zmniejszać różnicę liczebną między tymi dwoma grupami, a jest to w ogóle jakaś taka walka z wiatrakami częściowo, to trzeba starać się o bardzo dobry dobór słów do tej grupy, którą znamy czynnie, i trzeba starać się dbać o bardzo dużą jakość tych słów, czyli te, które znamy czynnie, żebyśmy znali je tak naprawdę, naprawdę dobrze. Co to znaczy naprawdę dobrze? Żebyśmy byli w stanie używać ich swobodnie w zdaniach i żeby one nam się już od razu łączyły. Czyli jeżeli na przykład znam słowo home, to nie mam takich problemów, czy ja mam powiedzieć home, czy at home, czy to home, czy in home, czy in the home, czy jeszcze tam nie wiem, co jeszcze. Ja po prostu w samej znajomości słowa home dla mnie jest to, że ja od razu wiem, że I'm at home i I want to go home i tego typu rzeczy po prostu już wchodzą w skład znajomości tego słowa. Czyli nie uważam, że ktoś zna słowo home, jeżeli umie podać jego polski odpowiednik. Uważam, że ktoś zna słowo home, jeżeli potrafi zbudować z nim poprawne zdania, wiedząc, gdzie trzeba użyć przedimek, gdzie nie, kiedy będzie to, kiedy będzie at, kiedy nie będzie nic w ogóle i z jakimi czasownikami się home będzie łączyć. Oczywiście nie mówię tu o podaniu regułek, tylko o tym, żeby ta osoba, jak spytam, co będzie jutro robić, to żeby ta osoba mi po prostu powiedziała I'm staying at home. I to ma być z automatu, bez żadnego zastanawiania się, budowania zdań i tak dalej. Te zdania mają już być zbudowane, zapamiętane, całe takie kawałki i później dopiero można to łączyć, bo potem ta osoba może dodać, bo na przykład nie czuje się zbyt dobrze, albo bo jest okropna prognoza pogody i zamierzam przeczekać tę burzę.
Czyli budowanie zdań powinno się w ogóle opierać na łączeniu takich kawałków przy pomocy różnych rzeczy typu ale i, bo, ponieważ i chociaż. Natomiast te kawałki pomiędzy powinny w większości być już gotowe w głowie. Czyli jeżeli naprawdę znamy jakieś słowo, to mamy już z nim takich gotowych kawałków ileś. Oczywiście w zależności od tego, jakie to słowo, będzie ich więcej lub mniej, ale to nie ma być tylko to słowo, tylko to wszystko, co się z tym słowem wiąże, wszystkie te okoliczności jakieś możliwe, które będą nam potrzebne. Oczywiście nauczenie się wszystkich słów w ten sposób zajęłoby bardzo, bardzo dużo czasu i dlatego musimy bardzo dokładnie wybierać, które to będą słowa. Po pierwsze, musimy patrzeć, co jest nam potrzebne. Czyli pielęgniarka jadąca do pracy za granicą będzie potrzebowała zupełnie innych słów niż turysta. Dlatego musicie popatrzeć koniecznie, do czego potrzebujecie tego języka, co chcecie z nim zrobić i zaczynacie od tych sfer zdecydowanie, które będą najbardziej potrzebne. Ale to jeszcze nie wszystko. Zwróćcie uwagę, że jest bardzo dużo wyrażeń, które są bardzo bliskoznaczne, no albo wręcz synonimów. Mój ulubiony przykład w języku polskim to są kartofle, ziemniaki, pyry, grule, bulwy, pewnie jeszcze coś może dodać. I każdy z nas tak naprawdę używa tylko jednego z tych słów. Natomiast jeżeli ktoś mówi ziemniaki, to jak ktoś powie przynieś mi kilogram kartofli, to nie pójdzie po selery, tylko wie, co to znaczy. Wszyscy znamy większość tych słów. One są dla nas zrozumiałe, szczególnie kartofle, ziemniaki, które są takie no, bardzo bliskie, jeśli chodzi o ilość użytkowników. I to, że znamy dwa, to nie znaczy, że używamy dwóch. I uważam, że na początku nauki języka strasznie dużym błędem i strasznie dużą stratą czasu i potencjału jest uczenie się w czynny sposób kilku sposobów na powiedzenie tego samego. To znaczy, ja nie chcę, żeby zaraz ktoś pomyślał, że uważam, że trzeba w ogóle docelowo umieć wszystko powiedzieć tylko na jeden sposób. Nie, tylko na to przyjdzie czas później. To chodzi o po prostu złą taktykę, złe rozłożenie sił i czasu. Musimy znać kilka tych wersji w sposób bierny, dlatego że ja mogę powiedzieć, nazywam się Dorota, mogę powiedzieć, mam na imię Dorota i mogę to tak ciągnąć, aż dojdę do wersji typu na chrzcie mi dali Dorota i tak nie wiem, ile mogę stworzyć takich zdań, ale podejrzewam, że bardzo kreatywny Polak by całą stronę zapisał. Mi wystarczy, że potrafię powiedzieć to w jeden sposób. I jeżeli ja pojadę za granicę i będę mówić w obcym języku, to muszę umieć się przedstawić, ale jest nieważne, czy przedstawię się tak, czy inaczej. Wystarczy, że umiem to zrobić na jeden sposób. Natomiast muszę zrozumieć, nie wiem, 3, 4, 5, w zależności od języka, sposobów, na które najczęściej przedstawiają się osoby w tym kraju. Czyli muszę być przygotowana na odbiór 5, 6 wersji, sama muszę umieć stworzyć jedną.
I ja wiem, że to tak wydaje się na początku, że to byłoby tak miło i przyjemnie od razu umieć trzy. Tylko że za tym wysiłkiem, za którym jesteście w stanie nauczyć się trzech takich wersji, jesteście w stanie się nauczyć trzech różnych rzeczy. A to Was przybliży do słuchania oryginalnych rzeczy i do wypowiadania się w tym języku, w sensie i pisania, i mówienia. I jeżeli już zaczniecie używać języka, to proces przechodzenia stopniowo słów z tego biernego słownictwa do czynnego zrobi się automatyczny. Czyli walka tak naprawdę jest o to, żeby jak najszybciej móc języka używać, żeby jak najszybciej móc się dogadać, coś być w stanie powiedzieć, nawiązać kontakt. A to nastąpi o wiele szybciej, jeżeli będę w stanie na jeden sposób powiedzieć, gdzie mieszkam, na jeden sposób powiedzieć, jak się nazywam, na jeden sposób poprosić o drogę, o to, jak gdzieś dojść, na jeden sposób podziękować, na jeden sposób kogoś zaprosić i na wszystko mieć na początek tylko jeden sposób. Oczywiście muszę rozumieć ich więcej, bo nie mogę się spodziewać, że ludzie w tym kraju będą mówić dokładnie tymi słowami, które ja sobie wybrałam. Ale w tym czynnym słownictwie niech się znajdzie po jednym na wszystko, a nie 5 na jedno i potem 10 na drugie, a potem już dalej długo, długo nic. A dlaczego przed tym ostrzegam? Bo tak właśnie wyglądają najczęściej nasze podręczniki. Jak popatrzycie dokładnie na te unity, to jest tak, że trzeba umieć udzielić komuś rad na 5 różnych sposobów, a za to potem ci ludzie nie potrafią powiedzieć bardzo prostych rzeczy, które są im naprawdę bardzo potrzebne. Czyli znowu wszystko wraca do podstaw. Trzeba pomyśleć, do czego potrzebujemy języka, zrobić sobie taką listę i to najlepiej na piśmie, tych rzeczy, które naprawdę musimy umieć zrobić, typu podziękować, zaprosić, przeprosić, powiedzieć, że nie mogę, powiedzieć, że chciałabym, powiedzieć, że nie chcę, powiedzieć, że muszę. I z taką listą pracując, starać się dojść do tego, żeby te wszystkie potrzebne rzeczy były w jednym wydaniu. Wtedy zacząć języka używać i wierzcie mi, te wszystkie inne synonimy, jakieś konstrukcje, które są podobne, ale mają tam odrobinę inne znaczenie, one same wskoczą do głowy bez uczenia się. Już nauczycie się ich w taki sposób, w jaki sposób nauczyliście się polskiego, czyli zupełnie naturalnie. Bo żeby zacząć uczyć się naturalnie, to trzeba zacząć się porozumiewać. Jak długo nie będziecie pisać, mówić, czytać, słuchać, tylko wkuwać słówka, tak długo będziecie to robić w sposób sztuczny, a on jest bardzo mało efektywny. Dlatego wszystko róbcie, wszystko, żeby jak najszybciej dojść do tego momentu, kiedy zaczniecie uczyć się w sposób absolutnie naturalny, w taki sposób, w jaki nauczyliście się języka polskiego. I życzę Wam, żeby to zdecydowanie nastąpiło jak najszybciej. Powodzenia i do zobaczenia w następnym nagraniu.